Jeżeli chcesz kupić coinsy za PayPal, PaySafeCard lub Skrill, to zapraszam do SoloGaming. Na hasło Adach otrzymasz pięć procent zniżki. Pamiętajcie, że zakupu możecie dokonać na każdą platformę. Wszystkie linki w opisie. Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witajcie ludziska w kolejnym Opening Packs na moim kanale. Dzisiaj wyszły Team of the Year, a więc zapolujemy na środkowych obrońców i ogólnie na całą linię defensywy. Dobra, otworzymy sobie najpierw paczkę za piętnaście tysięcy monet. Wydamy w tym odcinku sto tysięcy monet, codziennie będziemy wy-, wydawali po sto tysięcy coinsów. Myślę, że to będzie najlepsza rzecz. No i tutaj, tutaj mamy w paczce za piętnaście tysięcy coinsów, mamy jedynie Bentekę, ale może coś dalej będzie. Spójrzmy dalej, ale chyba nic raczej nie będzie. Dobra, wszystko wyślemy sobie do zespołu, tak będzie najlepiej. Teraz paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. Zostało, jest tutaj dziesięć tych paczek. I może coś właśnie Higuain przyniesie nam szczęścia w tym momencie, ale mamy słabego zawodnika. Pierwsza paczka na dzisiaj za siedem i pół tysiąca, jeszcze mamy pięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli w granicach siedmiu ośmiu paczek. I tutaj mamy Olicia. Griezmann, Antoni Griezmann. Ok, pomijamy i coś mamy tutaj. Remi. To jest kolejny duplik-, duplikat za dwadzieścia pięć tysięcy monet, kolejną paczkę. I, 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 i tutaj mamy Muntari. No nic. I tutaj mamy Rafaela. I Leo, Leo Messi, wielki przegrany złotej piłki. Bo wiadomo, Cristiano Ronaldo i Edin Dzeko. Belushi nie polecam wam, a to jest środkowy pomocnik, to nie. Jest jeszcze napastnik. Czekamy, teraz poczekamy, może ten Higuain coś przyniesie. Balbuena niestety, ale zawsze warto przejść do samego końca, bo te karty lubią być na samym końcu. Dobra, jeszcze trochę <clears throat> monet zostało, trzydzieści tysięcy końców. No, to jest jeszcze pięć paczek, można by tak powiedzieć. Peralta. Może paczkę za piętnaście tysięcy można zobaczyć. Okej, paczka za piętnaście tysięcy. Otworzymy sobie te dwie paczki za piętnaście tysięcy. I no trochę już monet poszło i tutaj mamy Ucze. Fuck. Do sześciuset tysięcy i to już jest definitywnie. Otworzymy jeszcze te paczki po piętnaście koła. I tu mamy Ayu. Skip. Banner, Obalak, Lima i nic chyba więcej ciekawego nie ma. Może tym razem paczkę za siedem i pół tysiąca. Wtedy będzie równe trzydzieści tysięcy monet. No i dobra, Tim Howard. Pomijamy Piatti i Lipa. Lipa straszna. Nie, nie, nie. trzydzieści, piętnaście. Dobra, skip. Cardozo, Keita, jaki szybki. Masakra. E, jak tutaj Salah, ale to nam jest w ogóle niepotrzebne. I ostatnia paczka na dzisiaj za piętnaście tysięcy monet. I w tej paczce będziemy mieli na pewno jakiegoś tota. Jak nie, to będziemy polowali w następnym tygodniu Pepe. Także zawodnik Realu Madryt, ale może myślałem, że Sergio Ramos. Niestety. Jeszcze dalej przejdźmy. No ale cóż, nic nie trafiamy. Dobra, tak więc ludziska, dzięki wam za pierwszy totowy pack opening. Tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego. Serwusik.